KonoSuba! Przygodowe komedia, magia i fantasy. O Kazumie Sato można powiedzieć, że jest zwykłym licealistą. Pewnego dnia jednak zostaje uczestnikiem wypadku, w którym umiera, a przynajmniej powinien. Po śmierci trafia przed oblicze bogini, która zadaje mu pytanie. Czy zechciałbyś wybrać się do innego świata przypominającego grę? Mógłbyś zabrać tylko jedną rzecz ze sobą. Kazuma, zirytowany nabijaniem się z powodu swej śmierci, niewiele myśląc, odpiera: wezmę ciebie. Od tej pory rozpoczyna się jego pełna utrapień przygoda w nowym, zupełnie nieznanym świecie. Pierwowzór to light novela. Istnieje także wiele OVA, drugi sezon i film. Data emisji to 14 stycznia 2016 roku, zaś zakończenie to 17 marca także 2016 roku. Liczba odcinków to 10. Jeśli chodzi o fabułę, to może nie jest jakaś najbardziej zaskakująca. Sądzę, że dużo rzeczy, może nie, że się powtarza, ale są na podobnej zasadzie, mają podobny szablon. Jednak podoba mi się to, jak został pokazany początek, jak Kazuma zginął i jak trafił do tego drugiego świata w ogóle. Także to było kreatywne. I mimo tego, że nie jestem fanką komedii, to akurat to anime jest naprawdę dobre i naprawdę polecam innym, bo to jest chyba jedyna taka komedia, którą obejrzałam i naprawdę lubię, także wow. Co do grafiki, nie jest zaskakująca, ale jest bardzo ładna. Mi się przyjemnie ją ogląda. Na pewno widziałam lepsze, bo nie mówię, że nie, ale ogólnie jest bardzo ładna i pasuje jak najbardziej do tego anime. Co do muzyki, to uwielbiam pierwszy opening. Pierwszy opening jest cudowny. Drugi także jest dobry, nieco gorszy, ale nadal jest bardzo dobry, więc openingi jak najbardziej kocham, ubóstwiam i szaleję za nimi. Jeśli chodzi o soundtrack, to niewiele z niego pamiętam, ale raczej nie był on jakiś bardzo, bardzo dobry. Były tylko jakieś pojedyncze sceny, gdzie na przykład jedna z bohaterek miała jakąś tam swoją rymowankę i to było w sumie takie fajne, zabawne, bo sytuacja, w której ją rymowała, była dosyć komiczna. Co do postaci, to najpierw pójdźmy z Kazumą. Kazuma jest postacią, przez którą głównie można się chyba śmiać w tym anime, bo on jest tym typem postaci, gdzie na niego spadają najgorsze po prostu rzeczy tego świata, on ma największego pecha i zawsze ma źle po prostu. Za to co do charakteru, może nie, że jest zły, ale jakiś bardzo tam super też nie jest. Lubię tylko jego głupkowate zagrywki nieraz, bo po prostu to jest jakby jego część. On bez tego by był nudny po prostu. Jest także ta nasza bogini, czyli Aqua, której nie lubię najbardziej z całej głównej czwórki. Po prostu jest czasem mega bezużyteczna, jest irytująca, za dużo tam nie robi, po prostu jest, bo jest, bo Kazuma powiedział, że ją sobie bierze do tego świata i tyle według mnie. Jest także Megumin, którą ubóstwiam, jest po prostu moją ulubienicą, jest cudowną postacią. Ona jest czymś typu czarodziejką i ona zdecydowanie więcej robi niż Aqua. Ona ma większą moc niż Aqua i jest bardziej przydatna, mimo że jest młodsza, mniejsza i na pierwszy rzut oka nie wygląda na jakąś bardzo przydatną, a jednak. Oczywiście nie jest jakaś mega najlepsza, bo to jest komedia i czasem coś się musi nie udać, ale ogólnie ze wszystkich postaci to jest raczej najlepsza. No i na koniec Darkness, czyli rycerska księżniczka, która jest raczej takim średniakiem, ani jej nie lubię, ani jakoś bardzo lubię, jest taka neutralna, jest przyjemną postacią, ale nieraz zachowuje się tak, że no można mieć takie odrzucenie lekkie do niej, ale to nie jest jakieś bardzo częste według mnie. Podsumowując, jak najbardziej to anime ma plusa za to, że to jest jedyna komedia, którą lubię, jeśli chodzi o anime. Jednak nie jest ono najlepsze, mogłoby być lepsze, ale nie jest też najgorsze. Także według mnie będzie to 5 kosmitów na 10.